Siemano moi mili, z tej strony Maras, witam w kolejnym odcinku zagrajmy Jagged Alliance dwa. Okej, tak więc cóż, yy, mamy wyczyszczony obszar, możemy się brać za zwiedzanie jego, co mnie bardzo cieszy. Yy, nie cieszy mnie fakt, że Maras i Shadow mają mało zdrowia. Yy, na pewno jak zauważyliście, to zdrowie ono się samo regeneruje, ale po czasie. No i cóż, mogą być yy, właśnie problemy z tym związane. Okej. Pozwie- Pozwiedzaj troszkę.
Gotcha.
Dobrze, tu nic nie ma. Więc tak, idziemy sobie do otwartych drzwi jakichś.
Gotcha.
You called.
Shadow, chodź tutaj. Przejdźcie tu.
Roger.
Zobaczymy, co tam mamy.
Ready.
Maras, co tu zwiedzasz?
Okay.
Okej, nic tu ciekawego nie mamy. Tu też nie za bardzo. Tu jest szafka otwarta, tak? Dobra, to sobie idź teraz tu.
Gotcha.
Shadow, co ty tu masz? Ogólnie, moi mili, tutaj wykonamy sobie jednego questa z, z informacją od rebeliantów, żeby,
Gotcha. Gotcha.
You called.
żeby mm, zorganizować zapasy dla rebeliantów.
Roger.
To potrwa dwadzieścia cztery godziny, tak więc to się dopiero po tym czasie wykona.
Ready. Gotcha.
Okej. Co my tu mamy?
Hmm.
Klucz. Ale klucz do...
Got it.
Ale klucz do czego?
Gotcha.
Jest jakaś tu skrytka czy coś? Ktośkolwiek widział? Ktośkolwiek wie? Okej, tu jest awionetka i helikopter rozwalony. Dobra. Gdzie jest Ira?
You got my ear.
Ira, to co tu, co tu jest? Magazynek czterdzieści pięć.
I'm on it.
Jak on wygląda?
Roger. Got it.
Aha, dobra, mogę się go podnieść, fajnie.
I'm on it.
Idź tutaj. Shadow. Wejdź do środka. Jak droga zablokowana?
I'm on it.
Aha, to jest o to chodzi, że jest droga zablokowana przez e, Shadowa.
Roger.
You called.
Kurde, muszę się nauczyć tego klikania. Dobra, wejdź jak możesz. I tutaj mamy tak. Herwa. E, Fater. Aha, to jest ten ojciec, co możemy tego questa zrobić. I Cameron. Dobra.
I am Father John Walker. You may call me Father John.
No. Okej. Dobra, ale to sobie pogada z nim Ira.
You got my ear. Roger.
Chodź tutaj.
You called.
Shadow, ty idziesz tutaj, będziesz miał jedne, jeszcze jednego mini questa do wykonania.
Check.
A Maras, Maras jest tutaj.
Roger.
Ready.
Chodź tutaj też.
Okay.
Zaraz wam powiem o tym drugim questie, ale najpierw nie gdzie jest Ira.
Mhm, tutaj fajnie. Załatwmy najpierw y, dla rebeliantów żarcie.
Okay.
Nie Maras, Jezu, Ira.
Gotcha. You got my ear.
Tu jesteś, tak? Idź do ojca. Przyjaźnie.
I haven't seen you around, Ira.
No i super.
I was worried perhaps something had happened to you. You're looking well, as always.
No, bezpośrednio.
Miguel Cordona needs my assistance? Well, I think I can put together some food and supplies.
No.
Fuel, as Miguel is probably well aware, remains next to impossible to acquire. The rest will take time.
Dobra.
I do have some things hidden away, but I'll need to call upon the generosity of the faithful. Moving too quickly will only bring us all unnecessary attention. I'll get word to Miguel when everything is in order.
Okej, no i potrwa to dwadzieścia cztery godziny. Dobra, yy...
Welcome to my establishment.
Kim ty jesteś?
I am one of the DeSantos bartending brothers. We are famous Arulco wide for our drinks.
Aha. Okej.
The Santos are also known for our amazing similarities.
Przyjaźnie.
There are five of us. We are identical quintuplets. It is funny. We sound same, speak same things, and we are all bartenders in Arulco.
Dobra, twórcy chyba nie mieli.
Well, everyone except Manny. Poor Manny. He was born a day after the rest of us. He has spent his entire life trying to catch up. We hope one day he will be one of the DeSantos bartending brothers too.
Okej.
For now, he is a bar boy. He sweeps floors, cleans toilets, and fills condom machines. We teach him drink making when family gets together. He is getting much better.
Okej, dobra. To jest rodzina Santos.
I'm on it.
Dobra, jeszcze chciałem wziąć Marasa na chwilę. Ty sobie schowaj ten klucz tutaj, tak mi jest na razie do czego potrzebny. I udaj się tutaj. Tu jest jeszcze jeden koleżka, z którego, od którego otrzymamy questa.
Okay.
Zaraz, y, jest to łowca głów, także no, tutaj byśmy, możemy sobie troszeczkę też w grze zarobić po dziesięć tysięcy od łebka. A jest bodajże tych terrorystów pięciu i jeden z nich jest też, tutaj mały spoiler moi mili, jeden z braci Santos. Okej, to jest ten, Carmen.
Carmen Dancio, international bounty hunter.
Okej. Okay. Przyjaźnie.
I have a little sideline for you if you're interested. This country is crawling with wanted terrorists. Terrorists with a price on their heads.
No.
Arulco is known as a safe haven for crazies. That's what I'm doing here. I have reliable information that there could be as many as three or four of them hiding out in this country at this very moment.
No, trochę moi mili dzisiaj w tym odcinku będzie czytania i słuchania.
You get any of them for me, and I'm willing to split the reward with you. I have everything you need to know right here. Study it carefully. You need to find me? I'm usually in the northern part of the country. I feel more comfortable near the border or the airport.
Okej. No i właśnie, i tutaj dostaliśmy info. Mamy dyskietkę.
Oh, one other thing. They are not wanted alive. I'll need their heads as proof that the deed's been done. Shouldn't be too distasteful for you. You are a mercenary.
No, nie jest to dla mnie przykre. Okej, i mamy maczetę. I słuchajcie, o to chodzi, że jak znajdziemy mm, terrorystę, musimy mu odpiłować łeb i zanieść do tego gościa. Tak więc no troszkę nas tutaj czeka latania. Ta dyskietka. Um, dobra, zacznę sobie informacje o, o tych gościach. To są w plikach i tu właśnie mamy informacje o terrorystach. Żywy lub martwy, dwadzieścia tysięcy, ale koleś bierze do siebie dychę i my dostajemy dychę, czyli uczciwa, um, uczciwa um, zagrywka. Okej. I oni się tutaj ukrywają, moi mili, pod różnymi mm, pod różnymi imionami, nazwiskami, także obywatelstwem różnym. Tak więc tak to wygląda. E, tylko tą dyskietkę, dyskietka komputerowa.
Okay.
Co mogę z nią zrobić? Mogę ją tu wcisnąć? Nie mogę. E, lipa. Dobra, myślę, że damy to jakiemuś potem bohaterowi.
Gotcha.
Gdzie jest Shadow? I tu jest jeden quest, moi mili, związany z tym, że tu była jedna babka, która wyzysku-, wyzyskuje dzieci tutaj w, w szwalni.
You called. Check. Hmm.
I musimy te dzieci oswobodzić i możemy to zrobić na dwa sposoby.
Hmm. Roger.
Jeden sposób jest tak, żeby ją przekonamy do, mm, do nakłonienia, że tak się nie powinno postępować.
I'm Doreen Harrows, the factory manager.
E, I, i nasze zadowolenie w mieście nie wzrośnie tak za dobrze, ale jeśli tą Francę zabijemy,
You idiot!
to mamy mm, święty spokój i zadowolenie szybciej rośnie. Polecam wam tą opcję. No, jest to jeden z cywili.
You called.
Niestety. Okej. I Dorona oberwała.
What'd you expect? Don't see any reason to feel bad about it. Got something over here.
Okej, pieniądze i klucz masz, tak? Ale do czego jest ten klucz? Aha, ty nie możesz... Możesz hajs podnieść.
Got it.
Okej, weź ten klucz i co to mamy? Który pewnie pasuje do dobrego zamka. No fajnie, wiem, że super, że pasuje do innego, do jakiegoś dobrego zamka.
Check. Roger.
Okej, otwórz tą skrzyneczkę.
Hmm.
Apteczka. Ale mała apteczka? Czy duża?
Got it.
Duża apteczka. Dobra, rzućmy ją tu na razie. Mhm.
Roger.
Dobra, zobaczmy, co jest w szatni. Może coś ciekawego tutaj znajdziemy. No, to bym musiał chyba wyszkolić... O! Fajnie. Klucz pasował.
In business.
O! Fajnie. Ammo do Marasa.
In business.
Ładunek. Dobra, fajnie się tutaj omówiliśmy.
Ready.
Chodź tutaj, gdzie ty jesteś? Podnieszę sobie magazynki do S M G.
Okay.
H P pięć K. Co to jest to H P pięć K? Nie mówcie mi, że broń. M P pięć K. Ej, to jest ta broń. Fajnie. Fajnie się złożyło. To wiecie co? Byśmy musieli wyrzucić jedną rzecz.
Got it.
Aha. Do pistoletu dziewięć milimetrów. Eee. Hajs dajmy Shadowowi. No amunicja pasuje, no to fajnie.
Got it.
Co my tu mamy? Tam są jeszcze zastrzyki energetyczne, a mam mało tutaj... Mało, mało
I'm on it.
ludzi do tego, a ty byś mogła drapnąć taśmę medycyjna, ładunek, zastrzyk ener- energetyczny regenerujący.
Roger.
Okej. A co to jest zastrzyk regenerujący? On od, odnawia H P? Czy jak to jest?
Got it.
Okej, co on daje? Ta strzykawka wypełniona jest dawką szybko działającego lekarstwa. Ostrożnie, nie zażywać więcej niż cztery działki na dzień. Hmm. Dobra.
You called.
Czy ty możesz to wziąć? Upuść to. Gdzie ty jesteś teraz, Ira?
You got my ear.
Gdzie my się wymienimy tym? Yy, ty teraz gdzie jesteś, Shadow?
You called. In business.
Okej, wziąłem sobie lekarstwo. Fajnie, o Shadowowi dosyć szybko teraz będzie szło do góry. pięćdziesiąt pięć. O, widzicie? Fajnie. Ira.
You got my ear.
Weź e, zastrzyk energetyczny. To się może przydać.
Got it.
I co on mi daje? Mm.
Okej. Fajnie wiedzieć. Nie wiem, czy będzie mi do czegoś potrzebne paliwo. Taśma izolacyjna. Dobra, wiecie co, taśmę wywalimy. A weźmiemy sobie za to ładunek.
Got it.
Okej. Ładunek plastiku. Może się przydać bardziej. Shadow niech sobie weźmie apteczkę w końcu.
You called. Got it.
Okej, podnoś to. No i
Got
You called.
wychodzimy, moi mili.
my ear.
Dobrze, że Shadow teraz będzie miał um, dużo H P K, co mnie bardzo cieszy.
I'm on it.
No i cóż, to myślę, że zakończymy naszą przygodę w tej dzielnicy. A nie, jedna rzecz.
Gotcha.
Mapa. I teraz tak. Shadow, pójdziesz w szkolenie samoobrony. Lira tak samo, szkolenie samoobrony, a ty sobie odpocznij. Dobra. Dalej. Shadow poszedł spać. Hmm, ciekawie. Dobra, myślę, że
I'm all done.
właśnie. Stop. Yy, nie, nie chcę. No i dobra, mamy wszystkie oddziały. Yy, I możemy chyba sobie spokojnie wyjść już teraz do ekranu taktycznego. I jest noc. O cholera. Yy, wiecie co? Dajmy jeszcze mm, szkolenie naprawa pacjent. Pacjent i Shadow. Pacjent, a ty będziesz lekarką. O, i zróbmy tak. Mhm. Okej, mamy już dzień. Okej, przyszła jakaś wiadomość mailowa. Mamy nową pocztę. Speak, nowi najemnicy. Wybacz, otrzymałem się twoje imię od z-, znajomego naszego znajomego. Jestem Speak T. Klein, współwłaściciel Merck, nowo powstałego Centrum Rekrutacji Najemników. Mam nadzieję, że się tym zainteresujesz. Jako były członek I M jesteśmy świetnie zaznanymi z metodami ich działań. Jestem pewien, że możemy zapewnić ci usługi na takim samym poziomie. De facto wiem, że, że po... prześcigamy I M w większości dziedzin. Więcej informacji znajdziesz na stronie. Okej, zaraz sobie wejdziemy, sprawdzimy. Wyniki analizy I M P. Instytut, jak? Najemników coś tam było.
To, tu jest dużo teraz ludziska czytania. Ci, co chcą, to niech sobie zastopują, zobaczą, co tu piszę. Ja się skupię tylko <coughs> yy, o tych kluczowych dla mnie informacjach. W oparciu na moje odpowiedzi. Naprawdę wydaje się normalny. Sprawdziliśmy to kilka razy. Boję się, że na wszelki wypadek wszystko w porządku. Oczywiście to, jak zara- z- zarabiasz, budzi w otoczeniu pewne zastrzeżenia, ale jeśli my mówimy, że coś jest normalne, musisz w to uwierzyć. A teraz przejdźmy do kwestii twojej postawy. Jesteś osobą, która żyje i pozwala żyć innym. Ja, moi mili, już wiem, gdzie co piszę mniej więcej. Aha, jakby ktoś nie wiedział, to są te wyniki tej analizy, co robiliśmy sobie osobowość. Spodanie lubisz pracę niemalże z każdym, a ludzie lubią pracować z tobą. Mhm, tak też jest. Mało prawdopodobne, że będziesz mieć jakieś konflikty w grupie pod warunkiem, że nie będziesz strzelać do, do jej członków. Z pewnością potrafisz dopasować się do każdego, a twoja praca w drużynie przebiegać będzie naturalnie. Fajnie. Po pierwsze, weź się w garść, po drugie, zadawaj, zadawaj się z wesołymi osobami, dodadzą ci odwagi. Dobrym sprawdzianem samego siebie może być czasowa praca w pojedynkę, albo przezwyciężysz swój strach, albo zginiesz. Okej, a moje umiejętności. Jakie mam specjalizacje? Aha, dobra, słabe umiejętności. A, a moją umiejętnością jest strzelanie. Z pewnością masz w sobie trening w korpusie Marines. Jesteś mistrzem w tej dziedzinie. Okej. Zalecam dalsze szkolenie. Wiedza medyczna, mechanika i materiały wybuchowe. Aha, dobra. Wiedza medyczna. Wiesz co nieco o pierwszej pomocy i umiesz jej nawet udzielać, dobra. Oczywiście, znajomi nie nazywają cię złotorączką, ile masz talent w rozpruwaniu poszczególnych mechanizmów. No tak, to z pewnością musi być silnik. Tak mi się <laughs> wydaje. Dobra, a materiały wybuchowe poza zmianą magazynku swojej broni unikaj na razie kontaktu z materiałami wybuchowymi. One nie są zbyt bezpieczne, wiesz? <laughs> Tak wiem. Szkolenie specjalistyczne. <coughs> Okej, jesteśmy w rzucaniu najlepsi. Nauczanie. Lubisz pracę z innymi i przekazać swojej wiedzy. Na dodatek, na dodatek nie tak jak w szkole. Ludzie chcą cię słuchać. Aha, dobra. E, fizyczne. Hmm. Wybitne uwarunkowa- uwarunkowania. Zdrowie. Masz końskie zdrowie. Na wiele sobie możesz pozwolić, zanim się wykończysz. Twój aktualny stan zdrowia podnosi notowania twoich wszystkich umiejętności. Fajnie. Barwę głosu nawet zanaliz- zanalizowali.
Okej. Dobra, i portret. Dobra, na razie to wszystko, co chciałem wiedzieć. Fajnie. Eee, teraz tak. Eee, wy się tu podleczacie, tak? Dobra. Teraz tak. Eee, służba w oddziale pierwszym. Służba w oddziale pierwszym i możemy mieć maksymal-, maksymalnie po
Ready.
You got my ear.
sześć osób w oddziale, dobrze wiedzieć.
Okay.
I'm on it.
Dobra, ekipa, wychodzimy teraz stąd. Idziemy teraz do kolejnego sektora, go oczyścić. No, głównym teraz koniem pociągowym będzie Shadow.
We know they're there.
Niestety.
It's just a question of finding them.
Okej.
Ready.
You got my ear.
Gotcha.
Gotcha.
Robi się wesoło. Wy się, ekipa, musicie przetransportować w tą stronę.
I'm on it.
Zrobię sobie lepiej pukawkę. Zaraz wam powiem dlaczego. Z tej strony, jeśli atakujecie miasto, będzie wam o wiele, wiele, wiele łatwiej. Eee, I teraz tak, s-, postaramy się likwidować ich po cichu. Jest to aktualnie gdzieś około sześciu siedmiu przeciwników, z tego co pamiętam, jak robiłem próbę nagrania. Więc, yy,
Gotcha.
I'm on it.
będziemy się starać, mm, wariować na spokojnie.
Ready. Okay.
You called.
Yy, Shadow przyjmiesz pozycję tutaj.
Roger.
You got my ear.
Ira idzie za kamulec.
I'm on it.
Ready.
A Marasa tu wyślemy. Maraskę.
Gotcha.
Wyślemy tu. No dobra, niech sobie tak ze spokojem się do, doczłapią. Chociaż Shadowa bym wolał na chwilę tutaj gdzieś zostawić za kamieniem.
You called. Roger.
Zaraz wam powiem dlaczego. Dopóki cała ekipa nie dojdzie. Aaaa, ci tu mają chociaż zwinność na wysokim poziomie. No, będą się...
We've got company.
No właśnie. Dlatego to chciałem, żeby Shadow doszedł.
Roger.
You got my ear.
Ty idź za kamulec. Aha. Nie chcę, żeby...
Ready.
Nie chcę się tu zdradzić na razie. Chcę...
Gotcha.
Chciałbym na dobry początek...
They're still around. Somewhere. Let's not get cocky.
Na dobry początek chciałem mm, wyjść ma Anną, bo ona może tu cicho ściągnąć jednego kolesia, który się tutaj gdzieś znajduje.
Gotcha.
We've got company.
Aj.
Ready. Gotcha.
Okej, i sobie pomalutku.
You called.
Shadow, ty się przetransportowałeś? Nie jeszcze.
Check. Have to keep our eyes open for the ones that still
Okej, punkty akcji się skończyły.
Ready.
remain.
Dobra, idź tutaj szybciutko.
Okay.
Ej, no ten zasięg energetyczny to jest zajebista sprawa. Szkoda, że ich więcej nie ma. No i spróbujemy się to zabawić troszeczkę z
We've got company.
materiały wybuchowe.
Ready.
Dojdziesz tam dzisiaj?
Gotcha.
dwadzieścia pięć. Shadow, weź się na chwilę dupsko odwróć.
You're cold.
I'm sure we didn't find all of Deidranna's men.
Ready.
Okej. I teraz tak, moi mili, ja sobie teraz z miłą chęcią zapiszę grę. Zapisz grę. I tu nazwiemy sobie próba.